Siemano widzowie, w dzisiejszym odcinku znowu jeżdżę sam, bo nikt nie jeździ, może jutro, ale jakiś krótki się nagra, żeby był content, no bo jak jednak nie ponagrywa się ze 3 dni, no już spadają te wyświetlenia, a żeby się odbudować, to niestety trzeba się trochę postarać. Więc lecę trochę na koło, próbowałem wyrywać, ale się boję, bo hamulca tylniego nie mam, więc muszę jakiś sposób obczaić, no ale lecę. Dobra, tędy jedziemy. Kładzik jest taki szybki, że licznik zamyka. Widzicie, to jest maszyna. Kurde, jak ślisko. Bokiem leci na zakrętach. O kurde, jakim jest cudem. Oj, oj, oj. Ale ślisko, co jest? Widać, że ktoś tu jakimś porządnym sprzętem przyjechał. Tak zryte jest. Oj, oj, oj. Oj, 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 ale doły.
Ale idzie! Lux maszyna! Dobra, ogólnie se wcześniej... Co ja robię? Wcześniej sobie próbowałem tak wyrwać po prostu na stojąco, ale no jak wyleciał już do tyłu, to już hamulca nie ma. I obczaiłem w taki sposób, że kładę sobie normalnie tu na siedzenie kolano, nogę daję do tyłu, jak wleciał, to o, nie polecę. Co to koło takie brudne? Jejku. Dzisiaj zimnie jakoś. Dobra, spróbujmy. Najpierw w sumie tak se spróbuję. Nie no, trochę idzie polecieć na tym. No dałoby się, jak był ten hamulec. Bez hamulca tak się trochę cykam. Kurde. Nie no, idzie, tylko ja to bym zrobił, tylko no tego hamulca po prostu potrzebuję. A spróbujmy drugim sposobem. Czy to by się udało? O! Ale fajnie! Idzie. Nie no, luks. Kurde, cały czas mi się wydaje, że ktoś za mną jedzie. Nie wiem dlaczego. Dobra, bo zaraz polecę gdzieś. Ło! To było dobre. Co jest z tym hamulcem? Najlepiej to jest tak, po prostu się zatrzymać, wrzucić tą jedynkę i dopiero wtedy. Tak z miejsca. Raz idzie, raz nie. Trzeba poćwiczyć. Później spróbuję, jadę się przejadę na razie.
Ogólnie to napiszcie w komentarzu, jak jest w ogóle, czy jest obraz dobry, bo wziąłem na Super View, bo na White to tak dziwnie było, tak nic nie było widać. Teraz wziąłem na Super View, więc napiszcie, jak to wygląda. Czy lepiej, czy gorzej. No i ogólnie możecie też napisać, jakie polecacie programy do montażu filmu, takie płatne, bo wiadomo, za darmo teraz zacząłem używać CapCuta i też zacząłem, ale strasznie też ścina jakość na YouTubach. O, już opryski robi. Na YouTubach u niektórych jak oglądam, no to mają taką fajną jakość, a u mnie taka dziwna jest, nie wiem dlaczego. To mi się wydaje, że wina programu, bo trzeba jednak mieć ten płatny. I tam oglądałem jakieś, ale takie wiecie, tanie płatne, żeby nie ścinało tej jakości, żeby była oryginalna jak w kamerce, bo używałem Climb, Hump, to ona strasznie ścina jakość, że nic nie było widać. CapCut tak średnio, a najlepiej to już było jakby nic nie ścinało. No bo jak jadę czasami przez las, to ledwie widać ten obraz. Dlatego możecie napisać, jaki polecacie, jakiś darmowy, znaczy no, płatny, co ja gadam. Także jadę się gdzieś jeszcze przejadę. Może jutro będzie ktoś jeździł, może nie. Ale wiadomo, się przyjedzie, to samemu się jeździ niestety. Gdzieś już sobie bokiem poleciał. Nie ma takiego miejsca fajnego do latania bokiem. Wszędzie są jakieś takie dziwne. Ojejku. No jak samemu się jeździ, to się nudno jest, kurde. Nie ma gdzie jeździć. Tak to by gdzieś pojechał na drugi koniec z kimś. A samemu to się pojedzie, to się coś spierdzieli, dopiero będzie. Tak to majster by podholował chociaż. <laughs> Dobra, jadę dalej. Gdzieś się przejadę, trzeba wymyślić, gdzie jeździć. Rozrusznik też wariuje, bo jak palę, to już jest odpalony, to on jeszcze działa, no kurde. Ale mnie na dwa koła postawiło. Kurczę.
Ej, co to było? Też w sumie ja na każdym odcinku jedno i w to samo miejsce też trochę przewalone, bo na każdym odcinku dosłownie jadę do nowej wsi, potem do lasu i gdzieś jeszcze. <laughs> To już takie... Niestety. Tłumik tutaj jakiś zgubiłem. Potem za drugim razem go znalazłem. Kurde, powiem wam, że ta kierownica to ma takie luzy. Nie wiem dlaczego. Kurde, leci dół do góry wszędzie, ale mi się wydaje, że tutaj na osi jak jest tutaj ten, to luźno właśnie jest. Się rusza i tu jeszcze trzeba by dokręcić. Ale jak ja czasami to o tak normalnie chodzi. Wkurza to już. Myślałem, że to sarna, to słupek. Flashbacki mam.